To będzie wspaniały dzień. Wspaniały dzień, bo zaczynam go od siebie. I jest to kolejny dzień, kolejne wydanie klubu po raz 2584 i jest dzisiaj niedziela. Tak jak zapowiedziałem wczoraj, w sobotę, będzie to wydanie z nagrania, ponieważ chcemy dzisiaj z moimi dziećmi i wnukami pojechać do paru pięknych miejsc i prawdopodobnie wrócimy wymęczeni bardzo, bardzo późno. A ostatnio zapytałem się, czy mogę jeden dzień puścić z nagrania i otrzymałem akceptację od wielu klubowiczów. Zatem, moi drodzy, zaczynamy kolejne wydanie. 17 dzień sierpnia, niedziela, 229 dzień roku. Do końca zostało nam jeszcze 136 dni. Uważam, że to bardzo, bardzo dużo, żeby jeszcze coś z tym rokiem zrobić. Natomiast, moi drodzy, Joanna Bielińska prawidłowo wytypowała liczbę osób, które się zalogowały na naszej stronie, typując 1057 osób. Przypominasz sobie cytat na ten tydzień? Jeśli nie podoba ci się to, co otrzymujesz od świata, zmień to, co mu dajesz. A mówimy w tym tygodniu o nawyku bądź życzliwy dla świata. A dzisiaj tytuł na dzisiaj tego klubu to Tylko dobro tkwiące u podstaw da moc wszelkim technikom. To jest zdanie, które przeczytałem kiedyś w książce Stephena Coveya 7 nawyków skutecznego działania i zostało ze mną do dziś. Tylko dobro tkwiące u podstaw da moc wszelkim technikom. Równie dobrze można powiedzieć, tylko dobro tkwiące u podstaw działania da im prawdziwą moc. Pozwól zatem, że zadam Ci na początek pytanie.
Co zmienia się w naszym działaniu, otoczeniu, gdy świadomie kierujemy się dobrem, nawet w najprostszych sytuacjach? Jaką jedną technikę, której używasz na co dzień, mógłbyś napełnić dobrem, aby stała się bardziej wartościowa i prawdziwie skuteczna? Czy zdarzyło ci się kiedyś robić coś, używać jakiejś techniki manipulacji w pracy, w relacji, bez głębszej intencji dobra? Przypominasz sobie, jakie były skutki tego? Dzisiaj opowiem Ci o tym, że człowiek może nauczyć się tysięcy różnych technik, ale jeśli w jego sercu nie ma dobra, te techniki pozostaną jedynie pustymi narzędziami. Dobro jest niewidzialnym fundamentem, ale jednak to właśnie ono decyduje o trwałości tej budowli. To właśnie dobro sprawia, że słowa mają moc, a nasze działania noszą wartość większą niż doraźny zysk. Techniki różnego rodzaju mogą na chwilę zachwycić, nawet przynieść krótkotrwały rezultat, lecz tylko dobro potrafi poruszyć serca i zostawić ślad na zawsze. Dlatego w klubie 555 regularnie przypominamy sobie, że prawdziwa siła nie bierze się z formy, lecz z intencji. No i teraz możemy włączyć intro. Mamy dzisiaj kolejny dzień. Dopiero co tu siedziałem. Halo, jak to szybko leci.
It's got me feeling like life is good, yeah. Life is good, yeah. Yeah, in my darkest times, you got me feeling like life is good, yeah.
I czas teraz na uśmiech, bo dobro tkwiące u podstaw daje moc wszelkim działaniom, a zewnętrznym przejawem dobra przecież może być uśmiech, taki prawdziwy, z serca płynący. A zatem, moi drodzy, może historia na dzisiaj. Ta historia jakiś czas temu była już w klubie, ale przypomnę ją, bo ona może nie do końca jest tożsama z tym, o czym ci będę dzisiaj mówił, ale pokazująca siłę intencji, że czasami przypadkiem, czasami zupełnym przypadkiem możemy wywołać wręcz niezwykłe efekty. Pozwól, że przypomnę pewną historię, która była już dosyć dawno.
Dobre uczynki to niewidzialne zawiasy we wrotach nieba. Wracając ze szkoły, Mark, młody chłopak, zauważył drugiego chłopca, który potknąwszy się, upuścił taszczone ze sobą rzeczy. Stertę książek, dwa swetry, kij baseballowy, rękawice i mały kieszonkowy magnetofon. Musiało być już dosyć dawno. Mark podszedł do niego, by pomóc pozbierać porozrzucane szpargały. Ponieważ okazało się, że obaj idą w tym samym kierunku, Mark pomógł koledze nieść część bagażu. Chłopak miał na imię Bill. Kochał gry telewizyjne, baseball i historię. Miał spore problemy z kilkoma szkolnymi przedmiotami, a na dodatek rozstał się ze swoją dziewczyną. Kiedy chłopcy dotarli do domu Billa, ten zaprosił Marka do środka na kole. Spędzili wspólnie popołudnie, oglądając telewizję, rozmawiając i śmiejąc się z tego i owego. W końcu Mark wrócił do siebie do domu. Chłopcy widywali się od czasu do czasu w szkole. Raz czy dwa zjedli razem lunch. Potem obaj wylądowali w tej samej szkole średniej, lecz spotykali się raczej sporadycznie. Wreszcie nadszedł ostatni rok nauki. 3 tygodnie przed rozdaniem świadectw Bill poprosił Marka o chwilę rozmowy. Zapytał go, czy pamięta tamten dzień sprzed lat, kiedy spotkali się po raz pierwszy. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego targałem wtedy ze sobą do domu tyle rzeczy? Zapytał go Bill. Widzisz, opróżniłem swoją szafkę w szkole, ponieważ nie chciałem zostawiać po sobie bałaganu. Zabrałem mamie tabletki nasenne. Chciałem popełnić samobójstwo. Lecz gdy spędziłem z tobą, spędziliśmy trochę czasu razem. Rozmawiając i śmiejąc się, zdałem sobie sprawę, że gdybym się zabił, ominęłyby mnie te chwile. Te i tyle innych, które miały jeszcze nadejść. Gdy pomogłeś mi pozbierać książki tamtego dnia, tak naprawdę zrobiłeś o wiele więcej. Ocaliłeś mi życie, Mark. Ja tę historię uwielbiam, ponieważ morał z niej płynący jest tak głęboki, a brzmi: nie ma czegoś takiego jak błahy, życzliwy gest. Nawet najdrobniejszy gest może mieć ogromne znaczenie dla drugiego człowieka. Może odmienić czyjś dzień, a nawet jak w tej historii uratować komuś życie. Często nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak bardzo wpływowymi ludźmi możemy być.
Często nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak możemy wpływać na innych. I naszym zadaniem jest, chciałbym, żeby to było zawsze intencją naszą i wszystkich klubowiczów, pozytywnego wpływania na innych ludzi. Bardzo jest to dla mnie ważne, żebyśmy my spod znaku trzech piątek, 5:55 rozumieli to, jak bardzo jest to ważne, że nie ma czegoś takiego jak błahy, życzliwy gest. Żyjemy i o tym mówiliśmy wczoraj z Adamem, pamiętasz? Mówiliśmy o tym, że ludzkość jest lepsza niż nam się wydaje. Ale też dzisiejsze czasy mają swoją mroczną stronę. Żyjemy w czasach, w których techniki, metody, strategie, systemy rozwoju osobistego, sprzedaży czy zarządzania po prostu powstają, mnożą się jak grzyby po deszczu. Jest tego coraz więcej i często z przerażeniem obserwuję, jak bardzo wiele tego rodzaju, w cudzysłowie mówiąc, wynalazków pojawia się na rynku. Każdego dnia pojawiają się nowe kursy, nowe szkolenia, nowe metody, które mają zagwarantować, w cudzysłowie zagwarantować sukces. Ale jeśli się zastanowimy głębiej, wszystkie te techniki i sposoby mają sens i moc tylko wtedy, gdy ich fundamentem jest dobro. Uważam, że bez dobra w sercu, bez dobrej intencji, bez wewnętrznej uczciwości te techniki stają się jedynie pustą formą, drogą na skróty, która często jest dwa razy dłuższa. A czasem stają się nawet niebezpiecznym narzędziem. I jest mi naprawdę często przykro, kiedy widzę różnego rodzaju techniki pokazywane w postaci szkoleń i kursów, które przekonują, że jest droga na skróty, że można zrzucić odpowiedzialność z siebie, że można osiągnąć coś, nie będąc zdyscyplinowanym. Ja po prostu w to nie wierzę. I to już powiedziałem wielokrotnie w klubie, że ja wierzę w fundamenty, podstawy, w dobro. No bo czym jest technika, jakaś sztuczka, manipulacja bez dobra? Jeżeli weźmiesz na przykład pod uwagę taki skalpel w ręku chirurga, to samo narzędzie może komuś uratować życie lub je odebrać. Wszystko zależy od tego, w czyich rękach się znajduje i jaka intencja nimi kieruje.
Tak samo jest z technikami komunikacji, negocjacji, motywacji lub sprzedaży. Jeśli człowiek ma u podstaw dobro, użyje ich, by tworzyć wartość, by budować relacje, by wnosić światło w życie innych. Na przykład, kiedy stworzyłem szkolenie Sprzedaż Naturalna, to bardzo często mówię tam, że są to pewnego rodzaju sposoby na odniesienie sukcesu w sprzedaży. Ale jeżeli nie jesteś przekonany o jakości swojego produktu i o tym, że niesie on w pewnym sensie korzyści dla klienta, bo jednym z fundamentów sprzedaży naturalnej są korzyści dla klienta. Jest to nie do pominięcia. Jeżeli niesie to korzyści klientowi, jest tam w tym zasada wygrana, wygrana, to uważam, że jest ok. Jeśli jednak jego intencją jest manipulacja, wykorzystanie lub zysk kosztem drugiego człowieka, to dokładnie te same techniki stają się trucizną. Dlatego też to nie technika decyduje o wartości, tylko intencja. Chcę, żebyś wiedział, że dobro leżące u podstaw to nie jest naiwność. Dobro tkwiące u podstaw to energia, która sprawia, że to, co robimy, ma sens i trwałość. Techniki, manipulacje działają chwilowo. Dobro działa zawsze. W biznesie często mówimy, możemy zrobić wynik kłamstwem lub manipulacją. Niestety często obserwuję to w świecie polityki, że ci ludzie nie cofają się przed niczym, byle tylko wygrać. Są gotowi wszystko zrobić, byle tylko wygrać, byle tylko dostać się, w cudzysłowie mówiąc, do koryta. Ale na jak długo? Zaufania raz utraconego się nie odzyskuje. Dobro. Dobro buduje mosty, które trwają latami. W relacjach możemy używać technik flirtu, manipulacji lub kontroli, ale prawdziwa miłość opiera się przecież na dobroci. To ona daje więzi, siłę, która przetrwa kryzysy. W rozwoju osobistym możemy codziennie powtarzać afirmacje, stosować techniki zarządzania czasem, uczyć się strategii działania, ale jeśli u podstaw nie ma dobra, pozostaje pustka. No bo czym jest sukces, jeśli okaże się, że osiągnęliśmy go tylko i wyłącznie kosztem drugiego człowieka, bez dania mu prawdziwych korzyści?
Pomyśl teraz przez chwilę, czy warto zatrzymać się i zadać sobie pytanie, co tak naprawdę daje człowiekowi moc? Czy jest to tylko technika, metoda, czy może jest to postawa? Postawa serca, intencji. Historia pokazuje, że najwięksi ludzie, którzy inspirowali świat, nie zaczynali od technik, zaczynali od dobra. Mahatma Gandhi nie potrzebował tych podręczników negocjacji, potrzebował serca pełnego miłości do ludzi. Nelson Mandela nie znał wszystkich trików psychologicznych, ale jego dobro i przebaczenie były potężniejsze niż jakakolwiek technika manipulacji. To właśnie dobro sprawia, że technika staje się narzędziem budowania, nie niszczenia. Codzienna praktyka drobnych aktów dobroci. To one budują mięsień serca, który potem naturalnie kieruje naszymi działaniami w stronę prawdziwych efektów. Pokora. Dobro daje mądrość. Jeśli łączymy jedno z drugim, technikę, która jest narzędziem, i dobro, stajemy się naprawdę skuteczni. Można by powiedzieć, że technika to pewnego rodzaju forma, czyli uczymy się tego, w jaki sposób się zachowywać, planować, rozmawiać. Ale dobro to prawdziwa treść. To sedno i najważniejsza rzecz w tym wszystkim. Treść bez formy jest tylko chaosem. Jeżeli jednak połączymy, będziemy mieli do dyspozycji siłę, którą możemy wykorzystać, by może poprawić swoją sytuację, sytuację drugiego człowieka, a może nawet odrobinę zmienimy ten świat na lepsze. Bo tylko dobro tkwiące u podstaw daje moc wszelkim technikom. I to tak a propos tygodnia z życzliwością. Technika daje narzędzie, ale tylko dobro nadaje mu moc. I to jest właśnie największa technika, ta największa tajemnica skuteczności. Technika może pomóc otworzyć ci drzwi, ale tylko dobro sprawi, że ktoś zaprosi cię do środka. Technika robi wrażenie, ale dobro zostawia prawdziwy ślad.
Technika daje efekty na chwilę. Dobro buduje rezultaty na zawsze. Nadaje to właśnie dobro. Nadaje prawdziwy sens naszemu życiu. Technika bez dobra to pustka. To dlatego właśnie Stephen Covey napisał w swojej książce to niezwykłe zdanie, które towarzyszy mi od prawie 30 lat już. Jedynie dobro tkwiące u podstaw da moc wszelkim technikom. W tej historii, którą ci dzisiaj opowiedziałem o Marku, który zupełnie nieświadomie uratował życie drugiemu chłopakowi, Billowi, pokazuje nam, że nie ma czegoś takiego jak błahy życzliwy gest. Każdy gest życzliwości w stosunku do drugiego człowieka, słowa otuchy, życzliwości, komplement mogą zmienić życie tego człowieka na zawsze. I zadaj sobie teraz pytanie na koniec. Czy masz tego świadomość? Twoim zadaniem jest, ponieważ kończymy tydzień z życzliwością, żeby wdrożyć ten nawyk w miarę szybko, jak najbardziej skutecznie. Że od teraz już po prostu nie będziesz się zastanawiać, przestaniesz osądzać, przestaniesz krytykować, przestaniesz narzekać i być może podobnie jak w książce, o której mówiliśmy z Adamem w sobotę, dojdziesz do wniosku, że ludzie są lepsi niż myślisz, bo dobro zacznie do nas wracać. Bo pamiętaj, o czym tak często mówię w klubie 555. Życzliwość wraca do nas zawsze wtedy, kiedy jej najbardziej potrzebujemy, a dobro jest paliwem naszej skuteczności. Myślę, że wystarczy na dzisiaj. Chciałbym tylko jeszcze powiedzieć, bo być może ktoś na to czeka, na tę jedną ważną informację, że Krzysztofa Marciszewska ma dzisiaj urodziny. I dla niej oczywiście najlepsze życzenia. Pełnego spełnienia życia. Najlepsze życzenia. Zrób teraz kciuka pod dzisiejszym filmem. Myślę, że on jest ważny. Chciałbym, żeby jak najwięcej ludzi go obejrzało. A przy okazji jeszcze pamiętaj, że ruszyła sprzedaż biletów na otwarcie pierwszych trzech nowych klubów 555 w Andrychowie 4 września, w Szczecinie 5 września i w Bielsku Białej 11 września.
Możesz wejść na stronę klub555.pl, kliknąć na lokalne kluby 555 i tam znaleźć wszystkie możliwe terminy i zarezerwować sobie miejsce, bo bardzo, bardzo chętnie się z Tobą spotkam na takim spotkaniu, na otwarciu lokalnego klubu. I pamiętaj jeszcze, możesz się nauczyć różnych rzeczy, ale jeżeli nie będziesz miał w sercu dobra, to zostaną tylko pustymi narzędziami. Stosując dobro, stworzysz niewidzialny fundament, który pozwoli ci zbudować budowlę nie tylko ogromną, ale jeszcze trwałą. Mam nadzieję, że to, co ci dzisiaj powiedziałem, dotyka twojego serca. Zapraszam cię, jak zwykle, jutro w poniedziałek o 5:55. Zapraszam cię na kolejne wydanie Klubu 555, żeby rozpocząć tydzień z nawykiem bądź zdyscyplinowany i wytrwały. Już jutro o 5:55. Powiem tylko, że w nadchodzącym tygodniu będę spełniał jeszcze jedno moje marzenie, ale o tym dowiesz się dopiero we wtorek. Na razie to jest niespodzianka. Do zobaczenia o 5:55. Pokażę Ci może troszeczkę słońca z Hiszpanii, z miejsca, w którym jestem. A Ty miej jeszcze dzisiaj wspaniały dzień. Do zobaczenia. Dzisiaj klub był troszeczkę krótszy, ale mam nadzieję, że jego głębia i treść dotknęły Twojego serca. Napisz mi proszę w komentarzu na YouTubie czy na Facebooku, czy to, co dzisiaj powiedziałem, było dla Ciebie ważne. Że nie ma czegoś takiego jak błahy, życzliwy gest. A jeżeli podbudujesz wszystkie swoje umiejętności dobrocią, to Twoja skuteczność urośnie w sposób geometryczny. Do zobaczenia. Trzymaj się. Cześć, cześć, cześć.
Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. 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 Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.
Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.